Ktoś, kto twierdzi, że pielgrzymki będą miały swoje już zejście, jest w błędzie. Dlaczego? Pan Bóg nas stworzył jako istotę społeczną, to znaczy jako mężczyznę i niewiastę. I my się budujemy wzajem we wzajemnych relacjach, dlatego pielgrzymowanie jest w naturze człowieka i właśnie obok przychodzi przecież drugi człowiek. Tego uczył nas Jan Paweł II, niezależnie od tego, że przechodził również przez bardzo trudny czas cierpienia i śmierci, to nauczył nas przechodzić z życia do życia. I dlatego ta natura pielgrzymowania jest wpisana w naszą ludzką naturę przez Boga i ona będzie naszym udziałem aż do końca świata i do skończenia dni. Myślę, że Maryja zawsze prowadząc nas ku Chrystusowi nigdy nie mówi dość. Musimy głębiej i prawdziwiej uwierzyć na jej wzór Chrystusowi, dlatego że łaska Boża jest nieobliczalna i mówimy, miłość Boga jest nieskończona, dlatego każde wchodzenie na szczyt, ono łączy się z kolei z powracaniem do rzeczywistości. Dlatego tutaj musimy przyjąć to jako zadanie, żeby dopiero wspinać się na każdą kolejną uroczystość i na każdy szczyt również eucharystyczny, trzeba świadczyć na co dzień tym, że się przynależy do Chrystusa. A tych prób i doświadczeń jest tak bardzo wiele, że tutaj pomoc Maryi jest nam nieodzownie potrzebna. Dlatego musimy mieć świadomość, że przy każdej celebracji eucharystycznej ona jest obecna przy Synu. Dlatego pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj noszą jej imię i życzymy, żeby byli świadkami we współczesnym świecie, który zdaje się być odchodzącym od tej rzeczywistości religijnej, a wystarczającym samym sobie. Te ostatnie wydarzenia dramatyczne, czy to terroryzm, czy trzęsienia ziemi, pokazują, że wszystko jest w ręku Boga I nie znamy dnia ani godziny, kiedy przyjdzie nam stanąć przed Bogiem, żeby zdać sprawę z naszego włodarstwa. Dlatego jeszcze raz idźmy ufnie z Maryją przez życie, po to, żeby wchodzić na każdy szczyt Chrystusowy, a już nie mówiąc na górę przemienienia, górę Tabor, czy na chwałę życia wiecznego. Dlatego z serca wszystkim błogosławię, którzy na co dzień podejmujecie drogę wiary, nadziei. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.